Siemano, witajcie z tej strony Iwo. Dzisiaj gramy w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Jak widzicie, nas już dołącza. Weź mnie zaotwórz. Albo dobra, nieważne. To sobie otworzę.
Tak? Tata mnie otworzy.
Właśnie sobie
Ała, moje, moje kolano.
dołączamy.
Au.
Dźwięk puszki to jest Pepsi w puszce. Jak coś. Weźmy sobie takie coś i... Przetrwaj dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Mhm, dobra. A jak nas dołącza, to możesz zostawić subika i łapkę w górę. Będę bardzo wdzięczny, jak to zrobisz. Dobrze, widzu. Musimy teraz pozbierać drewno. Nie wiem, czy cały ekran widać, bo ja mam jakiś porąbany ten aparat na tablecie. Także... O, nie pytajcie się mnie. Nie pytajcie się mnie, czemu mam siedem miejsca w torbie, a nie pięć, tak jak normalnie. Ja po prostu mam taką fajną klasę, gdzie mam o dwa miejsca w worku więcej. Mhm, mhm. No i widzu, informacja dla ciebie. Zostaw łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem.
Dobra, tam jest plac, tam, widzowie, tam jest plac zabaw, jeśli widzicie tam, no, o tam, to było, ale nie, nie, nie wiem, nieważne, tam jest plac zabaw, tak w ogóle. W ogóle to sobie nie załączyłem tego, co chciałem, ale okej. Niech będzie. Zaraz będziemy się bić z tym oto tutaj wilkiem. Tylko pozbieramy sobie te drewienko. Przesunę sobie jeszcze tylko tą kamerkę trochę. No. Teraz powinno wszystko widać się. Noc, ale w pierwszą noc nim na, nic nam nie grozi. Od razu skóra wilka. Widzowie, to jest coś. Hi, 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 hi. Oczywiście na początek, jak sami zauważyliście, cały czas zbieram drewno. Albo jakieś paliwo. Tak, bo chcę na sam początek sobie już wymaksować ognisko.
Tak mam otwierać? Tak mam otwierać?
Daj.
Tam, tam gdzie jest ten kluczyk.
Widzowie, przepraszam was,
Tam
ale mi się dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie.
Przyjechał.
Kurwa.
Zepsuło. I po prostu dobra, się się leci.
Roblox miał brak odpowiedzi.
Tak.
Ale planu nie zmieniamy. Gramy w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Coś cię obserwuje. What the f- What the hell? No what the Helenka? Nie wiem. What the Helenka? O, widzowie. Dobra.
Ja nawet mu nie powiedziałem, że jest tam z łukiem i mi nie otworzył.
Czekajcie. Jest, wiesz co? Widzicie to, widzowie? Tablet mi się rozładowywuje. Więc odcinek się zaraz skończy. Ale nagram jeszcze jeden. Także Eluwina.